Tutaj możemy podać taki przykład, gdzie jesteś właścicielem działki na obrzeżach miasta i zgodnie z dotychczasowym planem zagospodarowania, na którym znajduje się twoja działka, była możliwość postawienia zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej na działce. Oznacza to, że mogłeś wybudować dom, ale załóżmy, że nie skorzystałeś z tej możliwości i wykorzystałeś ją jako miejsce do spędzania wolnego czasu z rodziną, no po prostu nie postawiłeś tam żadnej zabudowy, kiedy plan zagospodarowania był korzystny. Następnie gmina uchwaliła zmianę planu zagospodarowania, który uniemożliwił zabudowę w dotychczasowy sposób i w tym przykładzie, mimo tego, że przed uchwaleniem planu nie zacząłeś budowy, mimo tego, że nie skorzystałeś z poprzedniego planu zagospodarowania przestrzennego, to możliwość takiej zabudowy właśnie stanowiła ten element dotychczasowego sposobu korzystania z nieruchomości, dlatego traktuje się to, takie sprawy w taki sposób, że nowy plan odebrał ci tę możliwość zabudowy, więc możesz od gminy dochodzić odszkodowania albo wykupu nieruchomości, mimo tego, że nie starałeś się o pozwolenie na budowę. Nie istnieje oczywiście jakaś górna granica tego odszkodowania, po prostu wartość, którą ustali biegły w sprawie sądowej, musi zostać wypłacona przez gminę, niezależnie od tego, czy kwota jest wysoka, czy nie. Przykładowo w przypadku działki o powierzchni około siedem tysięcy trzysta metrów kwadratowych, która przed zmianą planu była przeznaczona pod zabudowę mieszkaniowo-usługową, a po uchwaleniu planu na zieleń urządzoną i został wprowadzony całkowity zakaz zabudowy, w takiej sytuacji sąd zasądził ponad dwa miliony złotych odszkodowania za utratę wartości tej nieruchomości. To, co teraz widzisz, to jest fragment operatu sporządzonego przez rzeczoznawcę majątkowego, który określa, o ile spadła wartość nieruchomości w związku ze zmianą planu zagospodarowania. I akurat w tym przypadku, w przypadku tej sprawy, którą się zajmowałem w związku z uchwaleniem planu zagospodarowania przestrzennego, wartość nieruchomości, która akurat tutaj jest położona w Warszawie, dla której nie obowiązywał plan miejscowy, a w studium zagospodarowania była określona jako tereny wielofunkcyjne, w związku z tym, że uchwalono plan zagospodarowania pod usługi oświaty, wartość działki spadła z prawie ośmiu i pół miliona do niewiele ponad trzech milionów, czyli ponad pięć milionów złotych to jest ta wartość, o którą wartość działki spadła. Drugie rozwiązanie to jest żądanie od gminy wykupu naszej nieruchomości. Takie rozwiązanie szczególnie może być przydatne w sytuacji, kiedy nie mamy pomysłu na to, jak zagospodarować tą działkę po niekorzystnej zmianie planu zagospodarowania przestrzennego. Najczęściej będzie to dotyczyło sytuacji, w której poprzedni plan umożliwiał zabudowę, nowy plan uniemożliwia tą zabudowę i my nie mamy już w jaki sposób tej działki wykorzystać, ponieważ tej zabudowy po prostu nie zrealizowaliśmy.